Mamo, miałem zły sen.
Opowiedz mi go i strachy znikną.
Śniło mi się, że byłem na placu zabaw z Borysem i Becią i nagle z nieba opadł wielki czarny smok. Ja uciekałem, ale on był szybszy i chciał mnie schwytać. Wtedy zacząłem krzyczeć i się obudziłem.
Już dobrze. Wszystko złe już minęło. To tylko sen. Smoki nie istnieją.
No, naprawdę? A?
Masz słowo mamy.
<laughs>
I mama zna też niezawodny sposób na to, by cię rozweselić. Pyszne śniadanie. Zejdziesz na dół?
Tak. <laughs> Patrz, Mysiu, rób to tak. Dobre. Brawo!
Dzień dobry, dzieci.
Cześć, tato.
Tupciu, mama mówiła ci o planach na dzisiaj?
Jakich?